Cześć wszystkim, z tej strony Adik. I chciałem się w pewnym stopniu pochwalić moim zakończeniem sezonu. Udało mi się wbić karnet na 100%, jak widzicie. Co do wyzwań, Fortbyte'y udało się też wszystkie zrobić. Utopia oczywiście zrobiona w 100%. Dogrywka tak samo. Urodziny też zostały zrobione, na dowód macie tutaj, mam kilof, ten za skończenie. Wszystkie tygodnie oczywiście zrobione. Osobliwość jest zrobiona, tylko że to zniknęło, ale mam tego skina i dodatkowo mam jeszcze wszystkie warianty kolorystyczne do niego, jak widzicie. Co jeszcze? Stratus, Demi i wszystkie tam pozostałe, które już się nie wyświetlają, oczywiście zrobione na 100%. Mściciel, nie skończyłem go, ale w przyszłym sezonie się to dokończy. Jak widzicie, zostały mi tu 4 zadania. O, to nawet mogę jeszcze zrobić dzisiaj albo jutro. No. Także to jest moje podsumowanie sezonu. Wyszło bardzo ładnie, bo karnet w zasadzie skończyłem już chyba z 2 tygodnie temu. Udało się też zwyciężyć na potwierdzenie lotnia ze zwycięstwa. Zresztą zwycięstwo macie na kanale, bo było epickie. Swoją drogą jeszcze raz dziękuję tym, którzy ze mną grali. No i co? Jutro na rozpoczęcie sezonu myślę, że około 9:30 rozpocznę live'a, takiego pogadankowego i tak dalej. Na początek, a potem, gdy się zacznie już faktycznie sezon, zaktualizujemy grę i odpalę live'a, gdzie będę jakby oglądał początek, będę przeglądał sobie karnet i różne inne rzeczy. To sobie jutro przejrzymy. I jeszcze jedna rzecz na temat jutrzejszego live'a. Wiem, że wyciekł już trailer z tego Battle Royale 10 sezonu, ale jeszcze go nie oglądałem i zamierzam go obejrzeć dopiero kiedy jakby mi się wyświetli w grze. Więc prosiłbym o niespoilerowanie, a jeśli będą spoilery na streamie, to moderacja będzie was timeoutowała, więc zapowiadam i ostrzegam. No i możecie się podzielić opiniami, co wy sądzicie o tym sezonie, czy dla was był fajny, czy był najgorszy na przykład. Możecie jeszcze powiedzieć, jak wam poszło, w sensie czy macie karnet na 100% i tak dalej. No to do zobaczenia jutro na live.